Witam serdecznie w kolejnym Aceranku. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który często jest poruszany w rozmowach ze mną. Ludzie pytają, kiedy, w jakich okolicznościach można przyjąć chrzest. Ja oczywiście od razu mówię, że to nie będzie wykład na temat chrztu, bo nie o tym rozmawiamy, tylko w jakich okolicznościach, w jakiej sytuacji człowiek, który pragnie przyjąć chrzest, może go przyjąć. Oczywiście rozumiemy przez to, że mówimy o ludziach dorosłych, no bo trudno, żeby niemowlaki miały cokolwiek do powiedzenia w tej sprawie. Posłużymy się dwoma tekstami z Dziejów Apostolskich. Pierwszy pochodzi z drugiego rozdziału, z wersetu trzydziestego ósmego. A Piotr do nich: upamiętajcie się, dosłownie w Grece zmieńcie swoje myślenie i niechaj się każdy z was da ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Pierwsza ważna uwaga. Jeżeli ktoś chce przystąpić do chrztu, to musi się upamiętać, musi zmienić swoje myślenie. To musi być ktoś, kto przyjął Ewangelię Jezusa Chrystusa, kto zgodził się z treścią tej Ewangelii, kto uwierzył Jezusowi Chrystusowi, kto wezwany przez Ducha Świętego wyznał wszystkie swoje winy, narodził się z Ducha Świętego, stał się uczniem Jezusa Chrystusa. Oczywiście kolejność jest istotna, ta sekwencja jest ważna, natomiast to nie dzieje się w jedną godzinę, w jedną minutę. To może być, pewnie jest proces dla jednego dłuższy, dla drugiego krótszy, ale w efekcie ktoś, kto przystępuje do chrztu, musi rozumieć, być tego świadomy, że był grzesznikiem, któremu Jezus Chrystus wybaczył wszystkie jego przewiny, wszystkie jego grzechy. Tak więc głoszenie Ewangelii musi zawierać ten element wzywający człowieka do porzucenia grzechów.
No, gratuluję tym społecznościom, które na temat grzechu w ogóle nie nauczają. W jaki sposób ci ludzie przygotowują ewentualnych katechumenów do przyjęcia chrztu? No to jest niemożliwe bez nauczania o grzechu. Yy, oczywiście można nie nauczać o, o grzechu i można kogoś yy, zanurzyć w wodach chrztu, ale to ani nie jest chrzest, ani to nie jest nawrócenie. A owoce są opłakane i to bardzo szybko widoczne. Mówimy o biblijnej, biblijnych zasadach i tylko to powinno nas interesować. Piotr wezwał swoich słuchaczy w swoim pierwszym kazaniu właśnie do tego, żeby upamiętali się i dali się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów swoich. Nie woda, żeby było jasne, nie woda obmywa z grzechu. Woda jest tylko symbolem tego, co stało się wcześniej w sercu człowieka. Stąd chrzest wodny jest chrztem na odpuszczenie grzechów w wyniku tego, że wcześniej, przed chrztem, doszło do pojednania z Bogiem i przebaczenia takiemu delikwentowi wszelkich grzechów. A chrzest wodny jest potwierdzeniem tego dla tych wszystkich, którzy na to patrzą, którzy są tego świadomi. Dlatego, o ile to oczywiście jest możliwe, nie powinniśmy unikać chrztów gdzieś tam w jakichś wannach, w jakichś prodzikach i tak dalej. Oczywiście są takie sytuacje, gdzie są prześladowania i nie da się tego uniknąć. Lub też jak mieliśmy ostatnio wymyśloną pandemię koronawirusa, no to wiem, że takie chrzty się też odbywały w warunkach tak zwanych domowych. Ale to jest jakby z powodu wyższej konieczności. Natomiast w normalnym działaniu Kościoła chrzest powinien być czymś publicznym. Dlaczego? Dlatego, że swoją wiarę wyznajemy wobec innych ludzi. Na tym to polega. Chrystus sam powiedział, że jeśli ktoś go się zaprze przed ludźmi, to on też się zaprze takiego człowieka przed Ojcem. A więc powinniśmy wręcz dążyć do tego, żeby chrzest, który jest wyznaniem wiary, był wydarzeniem publicznym. Oczywiście, o ile to jest możliwe. Drugi fragment również pochodzi z Dziejów i pochodzi on z rozdziału ósmego I tutaj czytamy w wersetach od trzydziestego szóstego. A gdy tak jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę, a eunuch rzekł: oto woda. Cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? To jest bardzo ważne pytanie. Co stoi na przeszkodzie, żeby człowiek nie mógł być ochrzczony? Bo przecież to, że ktoś chce być ochrzczony, to, że ktoś chce przystąpić do chrztu, to nie jest obligatoryjne dla tych, którzy mają go chrzcić. Musi być weryfikacja. Słuchajcie dalej. Filip zaś powiedział mu, to jest weryfikacja. Jeśli wierzysz z całego serca, możesz. A ten odpowiadając rzekł, wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Czyli weryfikacja postawy eunucha polegała na tym, że zostało mu zadane pytanie. Pytanie brzmiało, czy wierzysz z całego serca? Eunuch odpowiedział, tak, wierzę. I został ochrzczony. I dla wielu ludzi ta sytuacja jest pretekstem do tego, żeby zanurzać w wodzie, chrzcić wszystkich, którzy mają takie pragnienie, a którzy tak jak eunuch wyznali, wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Zanim pójdziemy dalej, wrócimy się co nieco w ten sam rozdział, trzynasty werset. Nawet i sam Szymon, to jest ten Szymon czarnoksiężnik, uwierzył, gdy zaś został ochrzczony, trzymał się Filipa. A widząc znaki i cuda wielkie, jakie się działy, był pełen zachwytu. Ten sam yy, Szymon za chwilę, za pieniądze będzie chciał otrzymać dar Ducha Świętego. Dlaczego przytoczyłem ten fragment z Szymonem? Dlatego, że ten Szymon też musiał wyznać, że Jezus Chrystus jest jego Panem i na pewno to uczynił. Ale czy to była prawda? No oczywiście, że nie. I bardzo szybko to zostało zweryfikowane. No to co z tym eunuchem? Dlaczego Filip nie poczekał? Po pierwsze, cała sytuacja została wyraźnie zaaranżowana przez Ducha Świętego, ponieważ to Duch Święty tego Filipa wyprowadził na drogę, po której jechał eunuch. Po drugie, było to krótkie spotkanie Filipa z tym poganinem. I nie było czasu na to, żeby podjąć jakiekolwiek rozmowy weryfikacyjne, ponieważ eunuch, eunuch wracał do Etiopii, a Filip za chwilę został przeniesiony do Azotu. W związku z czym ten eunuch został ochrzczony. Jeżeli dzisiaj w jakimkolwiek sytuacji ktokolwiek mówi, że on musi przyjąć chrzest, bo Filip wyznał i został ochrzczony, to powiem wam, co ja mówię w tej sytuacji. W porządku, znajdźmy pustynię, na tej pustyni wodę i ustalmy, że nigdy więcej się nie zobaczymy. Wtedy, jeżeli wyznasz, że Jezus Chrystus jest twoim Panem, to cię ochrzczę. Dlaczego tak? Dlatego, że tamta sytuacja została, jak powiedziałem wcześniej, zaaranżowana przez Ducha Świętego, a Duch Święty się nie myli. Nic nie wiemy o losach eunucha, ale co ciekawe, Etiopia była najstarszym krajem chrześcijańskim w Afryce. I to chyba nie był przypadek. No ale musielibyśmy już w tym momencie spekulować, a nie warto. Przypadek z kolei Szymona, czarnoksiężnika, pokazuje, że kiedy jest możliwość, kiedy jest czas, to warto przyjrzeć się człowiekowi. Nie warto podejmować pochopnych decyzji, ponieważ one mogą się okazać absolutnie nietrafione. I w przypadku Szymona tak było. Dlaczego do tego doszło? No znowu musielibyśmy spekulować. Czytamy tylko i widzimy, i wyciągamy wnioski. To jest dla nas najważniejsze. Czy człowiek, który chce przystąpić do chrztu, może po prostu przyjść do nieznanego sobie pastora, powiedzieć: chcę, żebyś mnie ochrzcił. Możemy porozmawiać, ale ja chcę chrztu. Nie można wykluczyć, że w takiej sytuacji ktoś chrzest otrzyma. To naprawdę zależy od y, rozmowy i zależy od tego, co w tej rozmowie ja usłyszałbym. Ale generalnie nie chrzcimy ludzi, których nie znamy. Nie przyjmujemy chętnych do chrztu tylko dlatego, że się po prostu zgłosili. Musimy tych ludzi jakoś znać. Dlaczego? Czy mamy prawo weryfikować to? Oczywiście, że mamy prawo.
Mamy takie prawo, ponieważ jeżeli ktoś wyznaje ustami, że Jezus Chrystus jest jego Panem, to Biblia uczy, że on powinien w taki sposób żyć. A my powinniśmy zobaczyć owoce tego życia. No zaiste nie da się to zrobić w ciągu jednego dnia. Naszym obowiązkiem wszystkich wierzących jest dbałość o to, aby Kościół, w którym jesteśmy, był Kościołem absolutnie świętym, absolutnie oddanym w ręce świętego Boga. A więc nie możemy do tego Kościoła przyjmować wszystkich, którym się to akurat podoba, ale tylko tych, którzy naprawdę uwierzyli. Naprawdę uwierzyli. Można mnie zapewniać, że ktoś naprawdę uwierzył, ale jakie ja mam prawo, już nie mówię o obowiązku, ale jakie ja mam prawo uwierzyć w to, skoro ja nie jestem w stanie zweryfikować ludzkiego serca. Są sytuacje wyjątkowe. One mogą być podobne do historii Filipa i Eunucha. Mogą być sytuacje, że ktoś nawraca się no, prawie że na łożu śmierci. Nie oznacza to, że, że, że jest osobą leżącą, ale śmierć zbliża się wielkimi krokami. Zaraz mi ktoś powie, to trzeba się modlić o uzdrowienie, a nie chrzcić człowieka. Jedno nie wyklucza drugiego, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Mogą być sytuacje, że ktoś jest przejazdem, po prostu przyjechał do zboru, przyjechał na nabożeństwo i w czasie nabożeństwa zauważyliśmy wszyscy, że pokutował, bo nie ukrywał tego. A ponieważ nie będzie go więcej pośród nas, możemy się zastanowić nad chrztem. Ale to są wyjątkowe sytuacje. Natomiast czasami słyszę, no niestety zbyt często, że warunkuje się udzielenie chrztu tym, że ktoś najpierw zapisze się jako członek Kościoła. No więc chcę wyraźnie powiedzieć, że zanurzenie w wody chrztu nie jest wejściem w struktury takiego czy innego Kościoła, ale jest wejściem w struktury Kościoła Jezusa Chrystusa. My nie czynimy uczniów takiej czy innej denominacji, tylko uczniów Chrystusa. Więc jeśli ktoś nie chce udzielić komuś chrztu, dlatego, że oczekuje, że najpierw ta osoba zadeklaruje, że stanie się członkiem takiego czy innego kościoła, albo nawet wręcz podpisze taką, takie zobowiązanie, no, chciałby się powiedzieć taką lojalkę, No to to jest absolutny skandal. Znam takie sytuacje i wcale nie jest ich mało. I to jest nie do zaakceptowania. Nie ma takiej, nie ma takiego biblijnego uzasadnienia takiego postępowania. To już wygląda jak trochę sekciarstwo i należy tego się wystrzegać. My nie pracujemy na własny sukces, tylko pracujemy dla Chrystusa. On ma prawo, jeżeli zechce, posłać do takiego czy innego miejsca człowieka, który właśnie tam, według Bożego planu, powinien przyjąć chrzest. Tak, bardzo często się zdarza, że ludzie, którzy przyjmują chrzest w danym kościele, stają się członkami tego kościoła, ale tak nie jest zawsze. I nie powinniśmy w ogóle zakładać, że tak powinno być zawsze. Nie, w żadnym wypadku. Tak nie powinno zawsze być. Kochani, reasumując, chrzest jest publicznym wyznaniem, że oto należę do Jezusa Chrystusa. Chrzest wodny oczywiście. Może być to wyznanie uczynione jedynie przez człowieka wierzącego i dorosłego. Kiedy mam na myśli dorosłego, to mam na myśli człowieka, który jest w stanie świadomie, świadomie wyznać swoją wiarę. To może być nawet pięcioletnie dziecko, bo ono może być dorosłe w wierze, ale na pewno takiej sytuacji jest niewiele. Ale dzieci ośmiu, dziesięcio, piętnastoletnie bez żadnego problemu, jeżeli są świadomie wierzące, mogą przyjmować chrzest. Ja w tym nie widzę niczego zdrożnego. No, też słyszałem o tym, że w jakichś zborach obowiązuje cenzus osiemnastu lat. No co to za bzdura kompletna? Kto to wymyślił? Przecież to jest świeckie, świecki yy, wymysł i, i zresztą krytykowany z każdej strony. To jest umowna data. osiemnaście lat to jestem dorosły. No. Niektórzy mają sześćdziesiąt lat i, i nie stali się dorosłymi. A inni w wieku dziesięciu lat są dorośli. Trzeba o tym pamiętać. Najważniejsze, kochani, jak nawracacie się do Chrystusa, to czeka was chrzest. Nie mówcie, że jako dzieci byliście ochrzczeni, to nie miał być, być wykład na ten temat, no ale sami sobie odpowiedzcie, no, no jak wyznaliście swoją wiarę i jaka ona była, skoro musieliście się dopiero nawrócić, żeby przyjąć chrzest? No sama odpowiedź się nasuwa i nie ma właściwie potrzeby, żeby o tym wiele mówić. Niech nas Bóg błogosławi. Amen.